Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. A dziś poruszę pewien szybki, krótki, ale całkiem istotny temat. A mianowicie jest to nauka języków obcych. Sam zmagałem się z tym wiele lat, szczególnie w podstawówce i na początku liceum, bo po prostu nie lubiłem się uczyć tego języka angielskiego. No i jeszcze niemieckiego, rosyjskiego też, ale zostańmy przy samym angielskim. Jest to tak naprawdę podstawa podstaw. Teraz, jeżeli ktoś umie angielski w stopniu komunikatywnym, jest w stanie dostać pracę w naprawdę wielu różnych branżach, w wielu różnych firmach i dostanie tą pracę lepszą, w sensie lepsze wynagrodzenie, lepsze stanowisko, przez to, że rozumie angielski. Jest w stanie porozumiewać się z innymi osobami z innych krajów. Osobiście jestem na serio początku mojej drogi, mojej całej kariery i tak dalej i już widzę, jak ten angielski jest ważny. Także wniosek z dzisiejszego wyjścia na łąki myślenia, łąki myśli, tak to sobie nazwałem teraz, jest taki, że jeżeli masz okazję, to ucz się tych języków obcych, a szczególnie angielskiego, bo na ten moment jest to podstawa. Podstawa podstaw. A co będzie za te 5-10 lat, gdzie wszystko rozwija się w tempie ekstremalnym? Nie wiem. No ale się domyślam. I bez angielskiego myślę, że będzie bardzo, bardzo ciężko. Swoją drogą odebrałem dzisiaj paczkę. A w tej paczce było, jak możesz się już domyślać, 3 kg masła orzechowego. Tak, 3 kg i wystarczy mi to mniej więcej na miesiąc, jak będę jeść po 100 gram dziennie. Jest to 100% orzechów, bez dodatku cukru i soli i oleju nie, tak, bez dodatku cukru, soli i oleju palmowego, także dla mnie jest najlepsze. I jest stosunkowo tanie, bo za kilogram wychodzi około 20 zł, więc serio bardzo tanie, bardzo fajne. I na masę jest po prostu świetne do dodania do na przykład, nie wiem, szejka, owsianki albo czegokolwiek innego, co możesz jeść. Jeżeli zastanawiasz się, po co mi 3 kg masła orzechowego i dlaczego powiedziałem, że w miesiąc to zjem, no to dlatego, bo 20 marca, jak już wspominałem niejednokrotnie, robię kolejne i tym razem dobre podejście pod 100 kg, a żeby podejść, przydałoby się ważyć nieco więcej. Na ten moment, mając 193 cm wzrostu, ważę około 76-77 kg, co nie jest odpowiednią masą jak dla mnie i jak na ciężary, które robię. Dlatego chcę wejść na pułap 80 kg i na tych 80 już zostać albo wejść nawet jeszcze wyżej.
Mikołaj 10,5 kilo.
No i góra, pchaj, pchaj.
Jak widzisz, Mikołaj nie był w stanie tych 105 wycisnąć. Co prawda nie jestem z tego zbytnio zadowolony, w sensie kłócę się z myślami, autentycznie kłócę się z myślami, bo jednak Mikołaj był chory, nie miał zbytnio siły, energii, nie wziął nawet kofeiny przed wyciśnięciem tego, więc nie było to jakoś zbyt pewne, że to zrobi. Szczególnie dzisiaj, w piątek jeszcze jako tako, ale dzisiaj no średnio. I dlaczego kłócę się z myślami? Przede wszystkim dlatego, że nie wycisnął. No serio, szkoda, że tego nie zrobił. No ale jednak się trochę cieszę, bo założyliśmy się o to, że kupię mu mieszkanie na Maderze, jak wyciśnie. No i jakby wygrał, to bym tego zakładu rzecz jasna musiał dotrzymać. Nawet nie tyle, że musiał, po prostu honorowo bym tego dotrzymał. A tak między nami wydaje mi się, że przez następne 5-10 lat, czyli byłby to mniej więcej okres za 5-10 lat, gdzie to mieszkanie bym mu rzeczywiście mógł kupić. Mógłbym po prostu sobie pozwolić na to, żeby wyłożyć te powiedzmy 100 tysięcy euro i mieszkanie mu sprezentować. No a za ten czas jest spora szansa, że cena mieszkania wzrośnie. Może być to czysta spekulacja, jest to czysta spekulacja, ale tak mi się po prostu wydaje. No ale znając Mirka, znając Cool Guys, Firestarters, to jak to wszystko rośnie, no to cena za te 5 lat może być znacząco wyższa niż na ten moment, serio. Także jeżeli się zastanawiasz, czy kupić mieszkanie, czy nie kupować mieszkania na Maderze, wydaje mi się, że lepiej byłoby kupić teraz, niż za te 5 lat. No ale co może wiedzieć zwykły 19-latek, nawet jeszcze nie 19-latek. Zrobiłem też jedno zadanie z HeyEdu dzisiaj. Nawet jeszcze nie do końca, bo muszę jutro wstawić post na Twittera i na LinkedIna wstawię. Wtedy będę mógł już te zadanie najzwyczajniej w świecie ukończyć i otrzymać te dodatkowe 500 expa. A zadanie wyglądało w ten sposób, że musiałem po prostu odpowiedzieć na 4 pytania i przerobić co prawda materiały. Ale odpowiadając na pytania, jaką strategię wybrałeś i dlaczego? No i tutaj strategią chodzi o to, jakie procenty wybrałem. No i wybrałem, że w Bitcoinie będę chciał 15%, w użytkowych, czyli Ethereum, ADA, DOT i tak dalej, i tak dalej, też kolejne 15%. W stablecoinach 5%, no bo już tłumaczyłem, nie chcę trzymać zbyt dużo w stablecoinach, wolę to trzymać w użytkowych. I w NFT 65% całego portfolio. Na ten moment prezentuje się to w ten sposób. NFT mam 85 prawie, w stablecoinach prawie 7%, a w użytkowych prawie 6%. No w Bitcoinie mam niecałe 3%. A dlaczego w ogóle wybrałem taką strategię? Ze względu na nacisk na NFT, bo mocno wierzę w To, czym te NFT się stanie za te 3-5 lat, że te wszystkie dostępy do społeczności, do różnych innych rzeczy, dostępy do gier, rzeczy w grach, to wszystko dzięki NFT wystrzeli mocno w górę. No i tutaj pytanie drugie już odpowiedziałem. I pytanie trzecie, jaki masz plan na budowę swojego portfolio przez najbliższe 12 miesięcy? No i będzie to głównie dokładanie. Tutaj dopisałem też 10-20% tego, co zarobię i będę tyle wkładał w swoje portfolio. I ile środków procentowo planujesz posiadać docelowo? Na ten moment nie wiem, ale w przyszłości będzie to między 1 a 7%. Teraz te 1-7% nie wydaje się być jakąś ogromnie sporą liczbą, ale za te, nie wiem, 5-10 lat serio ten 1% to już będzie liczone w setkach tysięcy, a na pewno w dziesiątkach. Także wolę powiedzieć, że będzie to między 1 a 7, a nie od razu, nie wiem, 10-20, bo w przyszłości serio myślę będą dużo lepsze inwestycje niż wsadzanie w krypto. Także na ten moment ode mnie będzie to tyle. Do zobaczenia jutro. I pamiętaj, ucz się języków, bo jest to cholernie istotne, szczególnie jeżeli chcesz mieć po prostu dobrą pracę i dobre kontakty biznesowe w przyszłości. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro. Cześć.